Tup, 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 tup. Ej, to co ty robisz?
Gdzie ja jestem?
No, jakby ci to powiedzieć, jesteśmy w pieprzonym piekle.
Family friendly content. Dobra. Więc siemano na kolejnym odcinku.
Nie ma na to czasu, startujemy.
Lajko. Gra dzisiaj ze mną spocony Polak i musimy
Game on!
O. Polak musimy zawalać.
O nie!
Musimy...
Lecimy tu!
O nie. O, myślę to. Jakby co, to ja przyciszę, bo ja się boję.
Ale bit.
O, widzicie, co za nami biegnie, więc dlatego...
Ale bit!
A jakby co, to jestem za tobą, bo taki mamy problem. Przyjdę na chwilę za siebie.
O kurde.
Już zaczęło biec. Musimy uciekać, Polak. Musimy uciekać.
O Jezu!
Oj, Polak, trudno. No to... Serio zjedli cię? O nie. Przepadnę tak jak ja, ale przynajmniej z honorem biegnę dalej. Jakaś potężna, serio? Proszę się obracać. W lewej jeszcze. No żadne skarby nie chcę, ale pewnie będę musiał później. Pewnie będę musiał. Dobra, muszę uciekać. Muszę uciekać. Dobra, tu bam, bam. Kreseczka siedzi, bam. <laughs> Dobra, uciekamy. Ucieczka. Tu, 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 tu. Najgorsze by było, gdyby tutaj była taka stamina, że się tak co 50 sekund zatrzymujesz, żeby ci się zregenerowała. O nie. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Uff, biegnę dalej. Polak, odzywaj się za światów. Chcę ciebie słyszeć. Tu, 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 tu. Ucieczka, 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 kaka, ucieczka, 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 ucieczka.
Uciekaj.
Uciekam! No super. Przyszedł tylko ze światów, żeby mi powiedzieć uciekaj, no.
Jeszcze raz to powiem.
Dobra, uciekam, nie wiem, gdzie są te potwory. O nie.
No i Teraz powiem.
Ech. Uciekam. No to jestem w lekcji. O!
Game over.
Jezusie, ale się wystraszyłem. Wy też? Dead.
Siema.
Polak. My żyjemy. O, to mój. Moje. Co to mam? Tort.
Ale fajnie.
Idziemy.
Wiesz co, stary, czekaj. Muszę coś wziąć ze swojego plecaczka.
Co? To weź coś ze swojego plecaczka.
Musimy się nachlać.
O, dobra, bijemy aż do dna. Ja, patrz, jedna strona moja, druga twoja. Czekaj, bo ja muszę jeszcze dopić.
Dobra, możemy zaczynać. Ja sobie biorę.
Czekaj, jeszcze moje. O, dobra. Ja nawalony? Nie, ja broń Boże. Broni Boże, ja nawalony.
Game on!
Nie, broni Boże. Musimy woleć.
Ale gdzie moje piwsko?
Magicznie zniknęło. Leci za mną?
Ale ja
Leci za mną, bo boję się zajrzeć za siebie.
jestem przed tobą. Za tobą jestem.
No to nice. Ja nawet się nie patrzę w tył, bo coś czuję, że się tylko coś wleci mi.
Popatrz się w tył.
Nie, nie, nie ma mowy. Nawet mi tego nie mów. Za każdym razem, gdy skręcasz, to jest sekunda mniej do ucieczki. Więc na twoim miejscu bym nie zwalniał. A sobie się podrapię.
Ta, co niby robię?
Nie wiem.
No ta, a co niby robię?
Widzicie, tam jest koniec. Ale to jest bardzo daleko. Biegnę tu, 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 tu,
Od samego początku gdzie byliśmy to jakieś 5 kilometrów.
No, mniej więcej. Dobra, nic mnie nie złapie teraz. Biegnę. Chociaż wolę mieć ciebie, Polak, przed sobą.
Czemu?
Bo tak kiepsko, jakbym biegł sam praktycznie. A jeśli zginiesz, to odzywaj się do mnie, ale za światów. Dobra, dobra, na chwilę się obrócić, czy nie?
No nie wiem, czy to dobrze pomyślę.
Dobra, nie teraz, czekaj. Tu, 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 o nie. Tu, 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 dobra, patrzę się na chwilę za siebie. O, źle, że się popatrzyłem, źle, że się popatrzyłem.
Biegnij! Biegnę! O nie. No i że się nie odzywają, że biegnę. O nie, dobra, nie, przegrałem. Przegrałem, przegrałem, widzowie.
Over.
Przegrałem.
Dużo piwska się napiliśmy.
No i wstał. Cześć.
Dobra, stary. Masz.
Znowu.
Potem się po tym zesrasz.
Nie. Family friendly content.
Ale zesrać to nie jest.
Ale... Gdzie to? Nom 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 nom. Jemy, jemy, miam, miam, miam. A, dobry popcorn żeś kupił. Chyba karmelowy.
No.
No i nie ma.
Nie, włosy.
Dobra, możemy iść.
Zesrałem się.
Dobra. Lecimy jeszcze raz. I polecam wbijać na kanał Spoconego Polaka, czyli Polaka, i na Kitty Luna. Wcale nie dlatego, że
Ja to z nami, niestety z nami nie gra, może razem gra, ale Xboxa już ma.
Hello darkness my friend. <laughs> Spokojnie. A dlaczego jest?
Jednej przyczyny, której nie powiemy.
No dobra, znaczy ja nawet nie wiem, ale to później mi pewnie Polak powie.
Ty wiesz, z jakiej przyczyny, już ci mówiłem. Ale przyczyny tego nie mówimy, bo to przeszkoda.
No dobra, wiem. No to na odcinku nie powiemy. W ogóle Pola, na waszym miejscu mam nadzieję, że tutaj gdyby Polak tutaj... W ogóle Polak mnie nie sponsoruje. Polak na żadnym odcinku nie powiedział.
Sponsoruję ciebie.
Nawet na jednym odcinku nie powiedziałeś zapraszam do odcinka, do kanału Lajko i ty. Wcale, ja na każdym odcinku mówię.
Ale mówiłem o Kitty Lunie, a poza tym ja nie nagrywam zbyt często filmów.
No to powinieneś. Dzisiaj będzie... No dzisiaj za niedługo powinien być jeszcze Lego Saga Skywalkerów. Odcinek drugi oczywiście, jutro będzie trzeci. A chyba będzie trzeci, bo ja nie wiem.
W sobotę u mnie bardzo
To ja będę na nim. A będziemy... A co będziesz nagrywał?
Ty Jest dzień normalnie.
Ale co będziemy nagrywać? Ale super przyjadę.
Nie wiem, jakieś horrorki.
Czekaj. O nie!
Oczywiście o 18.
O. No dobra.
Soboty po południu chyba nawet tam siebie.
O Jezu! Ej, oni są za mną, oni są za mną, oni są za mną. Czuję, że oni są za mną, czuję, że oni są za mną. Polak, już po mnie żegnaj. Przyjacielu. O nie! Jestem dead. O, przejdę. Dawaj, lecisz, Polak! Są za tobą! Są za tobą! Uważaj! O, oni zawalają. O, zatrzymali się. Dobra, dawaj, biegniesz. Dawaj, Polak, lecisz. Lecisz, Polak, lecisz. Lecisz, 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 Polak. O Jezu, ale oni są...
Game over.
Chciałem powiedzieć, oni są milimetry za tobą, wiesz? Czekaj, o.
Ale i tak dosyć długo przetrwałem, ale dobra, stary. Wcześniej było piwsko, przed chwilą był popcorn, to teraz pora na pizzę.
O, pizza! Co ci się babka jakoś odpali? Co ci się... O, margarita najlepsza! Nam, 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 nam. Nam, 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 nam.
Mój ostatni kawałek.
Dobra. O.
Od gnoju, zżarłeś mi.
Nam, nam, dobra. Lecimy! Ale, bo ty i ja jesteśmy tacy, jak wiesz, jacy.
O ty stary dziadzie. Game on!
Więc ja zjadłem więcej, bo jestem takim bardziej chłopem. A ty taka bardziej baba. Nie żartuję.
Ty grubasem.
Bo odezwał się, kurna. Special, no, nie powiem tylko. Znaczy po prostu, no może jesteśmy.
Nieprawda, ja chudy jestem.
Tak, ty tylko zawalasz.
Chudy jesteś, no.
Tylko zawalasz jak Sonic.
No właśnie, ja zawalam jak tutaj,
<laughs> Dosłownie. Polak to tak biegnie dosłownie jak Sonic. Jakby on jest szybszy, jak ja sobie jadę na hulajnodze. On jest szybszy niż moja hulajnoga. Rozumiecie to? Niż hulajnoga. To jest normalnie
Kiedyś, stary, prześcigłem autobus.
<laughs> nice. Bym ci pokazał emotkę łapki w górę, ale...
No to prawie, kiedyś prawie prześcigłem autobus.
Bym ci pokazał łapkę w górę, ale bym musiał wtedy ustać i wtedy bym był w lekkiej... Nie powiem co.
Byłem w połowie autobusu, on się zatrzymał, no to ja go troszkę tam prześcignąłem.
A Polak?
To... Co?
Spójrz raz na siebie.
Nie.
<laughs>
A potem on zdecydował się znowu ruszyć i Nie.
Mhm. Dobra.
Ale na pewno jestem tak kolejnego miejsca.
Mhm, na pewno. To jest bankowe. Ja jestem... Bo, o nie.
Gdy złapię za mocno to to.
Nie chcę patrzeć do siebie. Polak. Polak, nie chcę patrzeć do siebie. Nie patrz do siebie, Polak.
To się nie patrz. Jak nie chcesz się patrzeć do siebie, to się nie patrz.
Nie patrz do siebie, Polak. Lecimy szybko. O nie. No i po mnie Polak już. Nie no, żartuję, jeszcze lecę, ale coś czuję, że zaraz będzie po mnie. Coś czuję, że oni szybko O, no i po mnie. O! Polak.
Utknąłem przez chwilę.
Polak. Jestem za światu.
To gnoju mały. To dobrze czy źle?
Ale za tobą zapierdzielają.
To źle.
Ale biegną, uważaj, biegnij szybciej. Ale co to piesek już biegnie. Uwaga, biegnę z nimi, Polak. No to ja zobaczę, gdzie jest koniec. Tak. Ej.
Game over.
Tu jest koniec! O, Polak, musimy... Dzisiaj jest cel w odcinku, musimy dobiec do końca. Nazwę odcinek O.
Nie, ja już nie chcę.
<laughs> Jak widzicie, Polak jest miękki. Co jest?
Nie, po prostu musiałem się zobaczyć.
Pana moje oksy.
Pokaż oksy.
Pana moje oksy.
Kurna, jak u debila.
W którym jestem. <laughs> No, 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 nie jestem. <laughs> Gotowy Polak?
Game on! Nie.
Ja też nie. Lecimy! Czemu ustałeś?
Zostawcie łapkę w górę, Ulajko! No zobacz!
Dobrze mówi, łapka w górę! <laughs> Ej, Polak, chyba zrobiliśmy wielki błąd, że się na chwilę zatrzymaliśmy.
O, ja zrobiłem wielki błąd. Łapka w górę, Ulajko!
Biegnę z łapką w górę. <laughs> To mi da siłę, żeby dobiec do samego końca. Taka łapka w górę, bo taka jest łapka w górę na moim kanale. O nie, Polak zginął. Mów do mnie z zaświatów. Ej, cześć.
Nie, nie będę mówił do ciebie zresztą.
A spectatujesz mnie?
To.
Czekaj, to widzisz mnie? Cześć! Cześć!
Cześć. To ma.
Czekaj, cześć.
Cześć.
Szybko są za mną, czy nie tak bardzo?
Czekaj, zaraz sprawdzę. No. Centymetr, centymetr.
O ja, to.
Zatrzymali się. No i drgawy.
O, no i pewnie teraz zawalają jak soni. No i dobra.
Jestem szybszy. No, przybliżyłeś się o centymetr.
No co ty nie powiesz, nie zauważyłem. O, o.
4 centymetry.
Biegnij! Biegnij, lajko. Biegnij! Nie zastanawiaj się.
Tutaj my zazwyczaj umieramy. Padamy.
No. Nie, ja zazwyczaj tutaj padam.
O, 3 centymetry.
O nie. O, teraz są milimetry chyba ode mnie.
Nie. Nadal 3 centymetry, 2 centymetry. Lub 1 centymetr. O, kilka milimetrów.
Lub 1 milimetr, tak?
Zatrzymali się.
O, ja też się myślałem, że się zatrzyma. Dobiegnę, widzę, ej, widzę!
2 centymetry od ciebie.
Widzę już koniec.
Milimetry.
Widzę już koniec, widzę już koniec.
Milimetry!
Ja!
Ej,
O.
Ech. No dobra, no to zostawcie łapkę w górę.
Polak, czy ja jestem w niebie? Tak, dokładnie. Łapkę w górę.
Nie.
Czekaj.
Jesteśmy w Backrooms.
Łapkę w górę! Ale nie łapkę w dół, tylko łapkę w górę.
Łapkę w górę. Łapkę w górę.
<laughs> Dawaj.
Dobra, a teraz na razie będzie sam grał, bo ja muszę coś zrobić, więc potem się będziemy widzieć.
To kończymy odcinek. Więc zostawcie łapkę w górę, jak mówił Polak.
Nie, no nie musisz kończyć odcinku.
I mówię wam nie.